Zamieniamy się szybciutko, szybciutko. Jesteśmy gotowi? Wszyscy, ale szybko nam to idzie. Amelia, dajesz radę? Szybko! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, zamieniamy się. O, załóż mi fajnie, ale dżentelmen sami założył kapelusz ekstra. Mamy? Zamieniamy się, muzyka cichutko. Misia, ale ty szybko idziesz. Jeny. Normalnie jesteś szybsza ode mnie. Dobrze. Jesteśmy.
Szanowni Państwo, drodzy goście, bardzo serdecznie witamy gościa specjalnego trzeciego Festiwalu Kreatywnej Mamy Karmazynowy Zachwyt. Pani Dominiko, ten czerwony fotel dla Pani do wyboru. Witamy serdecznie Dominika Figurska! Towarzyszy jej student dziennikarstwa Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, Michał Pik.
Dzień dobry.
Zajmijcie, drodzy Państwo, miejsca, zanim rozpoczniemy nasz wywiad. Młodzież z Sępoleńskiego Centrum Kultury i Sztuki przygotowała krótką, krótki pokaz, krótki występ. Bardzo prosimy.